Czytanie z Księgi Mądrości. Bezbożni mówili: zróbmy zasadzkę na sprawiedliwego, bo nam niewygodny. Sprzeciwia się naszemu działaniu, zarzuca nam przekraczanie prawa, wypomina nam przekraczanie naszych zasad karności. Zobaczmy, czy prawdziwe są jego słowa. Wybadajmy, co będzie przy jego zgonie. Bo jeśli sprawiedliwy jest Synem Bożym, Bóg ujmie się za nim i wyrwie go z rąk przeciwników. Dotknijmy go obelgą i katuszą, by poznać jego łagodność i doświadczyć jego cierpliwości. Zasądźmy go na śmierć haniebną, bo jak mówił, będzie ocalony. Oto Słowo Boże.
Pan podtrzymuje całe moje życie. Pan podtrzymuje całe moje życie. Wybaw mnie, Boże, imię Twoje, mocą swoją broń mojej sprawy. Boże, wysłuchaj mojej modlitwy, nakłoń ucha na słowo ust moich. Pan podtrzymuje całe moje życie, bo powstaną przeciwko mnie pyszni, gwałtownicy czyhają na me życie. Nie mają oni Boga przed swymi oczyma. Pan podtrzymuje całe moje życie. Oto mi Bóg dopomaga. Pan podtrzymuje me życie. Będę Ci chętnie składać ofiarę i sławić Twe dobre imię. Pan podtrzymuje całe moje życie.
Czytanie z listu świętego Jakuba Apostoła. Najmilsi, gdzie zazdrość i żądza sporu, tam też bezład i wszelki występek. Miłość zstępująca z góry jest przede wszystkim czysta, dalej skłonna do, skłonna do zgody, ustępliwa, posłuszna, pełna miłosierdzia i dobrych owoców, wolna od względów ludzkich i obłudy. Owoc zaś sprawiedliwości sieją w pokoju ci, którzy zaprowadzają pokój.
Skąd się biorą wojny i skąd kłótnie między wami? Nie skąd inąd, tylko z waszych żądz, które walczą w członkach waszych. Pożądacie, a nie macie. Żywicie morderczą zazdrość, a nie możecie osiągnąć. Prowadzicie walki i kłótnie, a nic nie posiadacie, gdyż się nie modlicie. Modlicie się, a nie otrzymujecie, bo się źle modlicie, starając się jedynie o zaspokojenie swych żądz. Oto Słowo Boże.
Alleluja, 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 alleluja. Bóg wezwał nas przez Ewangelię, abyśmy dostąpili chwały naszego Pana Jezusa Chrystusa. Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Jezus i jego uczniowie przemierzali Galileę. On jednak nie chciał, żeby ktoś o tym wiedział. Pouczał bowiem swoich uczniów i mówił im: Syn Człowieczy będzie wydany w ręce ludzi. Ci go zabiją, lecz zabity po trzech dniach zmartwychwstanie. Oni jednak nie rozumieli tych słów, a bali się go pytać. Tak przyszli do Kafarnaum. Gdy był w domu, zapytał ich, o czym to rozprawialiście w drodze. Lecz oni milczeli. W drodze bowiem posprzeczali się między sobą o to, kto z nich jest największy. Jezus usiadł, przywołał dwunastu i rzekł do nich: Jeśli ktoś chce być pierwszym, niech będzie ostatnim ze wszystkich i sługą wszystkich. Potem wziął dziecko, postawił je przed nimi i objąwszy je ramionami, rzekł do nich: Kto jedno z tych dzieci przyjmuje w imię moje, mnie przyjmuje, a kto mnie przyjmuje, nie przyjmuje mnie, lecz tego, który mnie posłał. Oto słowo Pańskie.
Malutkie nawiązanie do tego, o czym było w zeszłą niedzielę, bo myślę, że warto wiązać te teksty, które się pojawiają, ponieważ one idą jeden za drugim, po to, żeby mieć też taki logiczny, logiczny ciąg myślowy. W zeszłą niedzielę w ósmym rozdziale, a to jest dziewiąty, słyszeliśmy fragment, który mówi o wyznaniu Piotra. Na pytanie, za kogo mnie uważacie, a wcześniej pytanie poprzedzające, za kogo uważają mnie ludzie, Piotr odpowiada, że jesteś Mesjaszem. Ale gdy tylko Jezus zaczyna opowiadać, jakim Mesjaszem będzie, to wtedy Piotr bierze go na bok po to, żeby go upomnieć i wtedy słyszy słowa, które są takimi ganiącymi bardzo: zejdź mi z oczu, szatanie, bo nie myślisz o tym, co Boże, ale o tym, co ludzkie. I w tekście Ewangelii Marka pojawia się potem moment, w którym widzimy Jezusa na górze Tabor, moment objawienia Jego chwały Bożej, któremu towarzyszą trzej uczniowie, i moment uzdrowienia głuchoniemego. Natomiast pojawia się w Ewangelii Marka, nie tylko w tym dzisiejszym fragmencie, ale jeszcze w jednym miejscu, zapowiedź męki Jezusa. I ta zapowiedź męki Jezusa, ona zawsze jest zestawiona z niezgodą uczniów albo z zupełnie opatrznym myśleniem o Jezusie. Z jednej strony mówią i widzą w nim Mesjasza, ale z drugiej strony bardzo po ludzku patrzą i tak słyszymy dzisiaj. Pokłócili się między sobą o to, kto z nich jest największy. Przy kolejnej zapowiedzi męki usłyszymy, że Marek notuje, że do Jezusa przychodzi matka synów Zebedeusza, starając się wystarać u Jezusa o pierwsze miejsca po lewej bądź po prawej stronie w Jego królestwie. Wszyscy dookoła Jezusa zupełnie nie rozumieją, czym tak naprawdę jest królowanie Boga, czym będzie tak naprawdę bycie z Jezusem. Oni myślą tak bardzo po ludzku, mówiłem o tym w zeszłą niedzielę, bo polityczny Mesjasz, a takiego bardzo oczekiwano, to miał być ktoś, kto zapewni Izraelowi panowanie, odegranie się nad wrogami, zapewni wszelki dobrobyt, ale jednocześnie umożliwi też takie wywyższenie narodu. Ci, którzy idą z Jezusem, oni myślą dokładnie tak samo i dlatego, i dlatego dzisiaj po raz kolejny ewangelista o tym przypomina. Ale chciałbym, żebyśmy spojrzeli na tę Ewangelię w taki sposób. Ewangelia Marka, zresztą nie tylko ta, ale może ta szczególnie, to jest taka droga ucznia. Droga ucznia, który idzie z Jezusem. Zobaczcie, że o ile w tej pierwszej części Jezus dokonywał wielkich znaków i cudów, takich bardzo publicznych, o tyle, jeżeli tak trochę przyjrzymy się tym, co będzie czytane od dzisiaj przez kolejne niedziele, to zobaczymy, że krąg ludzi się zawęża, najczęściej zawęża się do apostołów. Jezus mówi apostołom na osobności. Zobaczcie, dzisiaj, gdy wchodzi do domu, do Kafarnaum, to jest dom Piotra, mówi na osobności. Wcześniej nie chciał, żeby ktoś o tym wiedział, bo chciał być z nimi tylko sam. Po co? Bo wtedy kształtuje się swojego ucznia. W tej takiej zażyłej relacji między nauczycielem a uczniem. Dlaczego warto w ten sposób myśleć? Dlatego, że pamiętajmy, że ta Ewangelia jest katechezą Piotra, jest jego świadectwem wiary, które wygłasza do wspólnoty w Rzymie. Ale on nie wygłasza w Rzymie manifestu. On nie wygłasza w Rzymie swojego świadectwa po to, żeby się pochwalić, że znał Jezusa i że spotkał go zmartwychwstałego. Cel takiego głoszenia jest jasny. Jeżeli ja jestem uczniem Jezusa zmartwychwstałego, to ja daję wam świadectwo. Po co? Po to, żebyście wy też weszli na drogę uczniostwa. Być na drodze ucznia to znaczy starać się spoglądać, jak ten nauczyciel funkcjonuje. I dlatego, i dlatego chciałbym właśnie, żebyśmy spróbowali w tym kluczu patrzeć na te słowa, które będą dzisiaj i w kolejne niedziele. Oni nie rozumieli tych słów, bali się go pytać, pisze ewangelista Marek. To znaczy, że oni może nie chcieli znowu popełnić jakieś gafy, może nie chcieli po raz kolejny usłyszeć dokładnie tego samego, co usłyszał Piotr, bo myślę, że my też mamy tak, że czasami lepiej niedobrych wiadomości nie słyszeć, wypierać je ze swojej świadomości. Lepiej, żeby tego nie było, po prostu. Można oczywiście zakłamywać rzeczywistość. Nic o tym nie wiem. Oni wiedzą doskonale, że Jezus zapowiada swoją śmierć, bo to jest czytelne. Co do zmartwychwstania to mogę mieć wątpliwości, bo schodząc z góry zadają sobie pytanie, co to znaczy, że Chrystus zmartwychwstanie. Oni jeszcze tego nie wiedzą. Ale czym jest wydanie ludziom, czym jest wydanie na śmierć, to oni doskonale wiedzą, dlatego że czasy, w których oni żyli, król, który panował, to był raczej ktoś, kto niespecjalnie dobrze obchodził się, najdelikatniej mówiąc, z życiem tych ludzi, którzy mieszkali na jego terenie. Nie chcą takiego Mesjasza, wolą milczeć. Natomiast Jezus zadaje im pytanie, które objawia to, jaki jest ich sposób myślenia. Oni to, o czym wspomniałem na początku, myślą bardzo po ludzku, myślą sobie, nie przyjdzie to na naszego mistrza, on z nami pozostanie, a my będziemy razem z nim królować. I dlatego pokłócili się o to, kto z nich jest największy zaraz po Jezusie. Kto zajmie jakieś zaszczytne miejsce, kto będzie tym, mówiąc trochę naszym językiem, na świeczniku.
Jezus odpowiada im w taki bardzo zagadkowy sposób, ale pokazuje w ten sposób, czym jest tak naprawdę chodzenie za Nim, czym jest bycie Jego uczniem. Odpowiada w taki sposób. Jeżeli ktoś z was chce być pierwszy, niech będzie ostatnim ze wszystkich i sługą wszystkich. To jest droga krzyża. Jezus pokazuje, jak ta droga krzyża w praktyce powinna wyglądać. Czy my tego chcemy, czy nie. Nie ma innej drogi prowadzącej do Jezusa jak droga krzyża. Nam się oczywiście kojarzy to, o czym wspominałem też w zeszłej niedzieli. Droga krzyża nam się, czy krzyż nam się kojarzy z cierpieniami, z męką, z utrapieniami rozmaitymi. Myślimy o, często o Jezusie, Jego drodze krzyżowej. I słusznie, ale to jest droga krzyżowa Jezusa. Ale gdy Jezus mówi o tym, że każdy ma wziąć swój krzyż i iść za Nim, to tak jak wspominałem ostatnio, każdy ma wziąć ciężar swojego życia na swoje barki i odważnie naśladować Jezusa, niosąc ten ciężar, bo myślę, że my wszyscy doskonale wiemy, że życie po prostu, życie po prostu nie jest łatwe, albo inaczej, jedni mają łatwiejsze, inni mają trochę trudniejsze, ale każdy ma jakieś swoje, w cudzysłowie, krzyże. A Jezus mówi, jeżeli ktoś chce być pierwszym, to niech będzie ostatnim i sługą wszystkich. Myślę, że tutaj trzeba byłoby się na sekundkę zatrzymać, bo zobaczcie, mamy takie przekonanie, takie myślenie raczej o służącym, jako o człowieku, o którym można powiedzieć tak. Podaj, przynieś, wynieś, pozamiataj, wyjdź. To jest ktoś, kto jest służącym. Tylko Jezus nie mówi o takim służącym. Natomiast to myślenie, ono pewnie też jest w apostołach, no bo rzecz jest prosta. Ludzie tamtych czasów specjalnie nie różnili się od nas. Też mieli ambicje, też chcieli być bogaci, też chcieli być ludźmi znaczącymi we wspólnocie, też chcieli być podziwiani, też chcieli być pierwsi po prostu. A Jezus mówi, jeżeli chcesz mnie naśladować, jeżeli chcesz być pierwszym, to bądź ostatnim i bądź jak sługa, jak służący. A służący stał raczej nisko albo najniżej w hierarchii znaczeń ludzi tamtych czasów. Ale o jaką służbę chodzi? Myślę, że warto w tym momencie przypomnieć sobie słowa, które, jeśli mi pamięć nie myli, są w Ewangelii Jana. Jezus mówi o sobie: otóż ja jestem pośród was jako ten, który służy. I pokazuje przy okazji ostatniej wieczerzy, która jest zapisana w Ewangelii Jana, jak to wygląda. Jezus jest tym, który służy drobnym gestem. Gestem obmycia nóg swoim apostołom. To oczywiście jest gest, który wykonywali, czy czynność, którą wykonywali niewolnicy. Ale Jezus pokazuje, że dla Niego nie jest żaden problem, żeby jako mistrz służyć swoim uczniom takim drobnym, prostym gestem. Dlaczego? Dlatego, że oni są dla Niego ważni.
I gdy Jezus mówi o tym, że jeżeli chcemy pójść drogą krzyża, a tylko ta jest możliwa, nie ma innej, to być tym, który służy, to to jest właśnie droga naśladowania Mistrza. A ja myślę, że tutaj warto zatrzymać się po raz kolejny, tak pomyśleć o tym, że żeby służyć, to trzeba najpierw zauważyć, komu i jakie ten człowiek ma potrzeby. Łatwo jest od czasu do czasu gdzieś wrzucić jakiś pieniążek, łatwo w czas, od czasu do czasu coś komuś dać, jakoś tam posłużyć pomocą, ale to jest taka postawa akcyjna. A Jezus mówi o postawie całego życia. Mówi o postawie, która będzie taką, która będzie widzieć najpierw potrzeby tych, którzy są dookoła i przyjdzie z pomocą. Zaradzi temu jakoś. Tylko dlaczego wspomniałem o tym, że tak to odbieram, że to jest droga krzyża? Dlatego, że trzeba ukrzyżować swoje ja. Zobaczcie, że, że my wszyscy jesteśmy wychowani tak przez cały system, w którym jesteśmy. Na to, żeby grać na siebie. Ja nie wiem, jakie jest wasze wychowanie w rodzinach, ale ja pamiętam, że gdy ja szedłem do szkoły, to moi kochani rodzice gdzieś tam zawsze mówili, musisz być najlepszy. Musisz mieć najlepsze stopnie. Musisz się gdzieś tam wybić. Musisz mieć czerwony pasek. No skąd, no to się przyznam, no miałem ten czerwony pasek, tak, to prawda. Natomiast takie, przepraszam, to, to może głupio zabrzmi, takie tresowanie. Jesteśmy tak tresowani. Musisz, musisz coś osiągnąć, musisz się rozepnąć łokciami, musisz, musisz być najlepszy. Potem popatrzcie, idziemy do pracy i co? I tam się wspinamy po szczeblach. Czasami wspinając się po szczeblach, zrzucamy z sąsiednich szczebli innych, czasami nas zrzucają, czasami ktoś nam da w cudzysłowie, przepraszam, może słowo nie, nie, nie najlepsze, po mordzie, ktoś nas skrzywdzi, ktoś nas upokorzy, bo się sam wspina po szczebelkach kariery. No właśnie. I iść drogą Jezusa to jest sytuacja, w której trzeba ukrzyżować swoje ego. Nie znaczy zdeptać i zniszczyć, tylko podporządkować priorytetom. Bo nie jest nic złym, niczym złym posiadanie ambicji, nie jest czymś złym przecież posiadanie jakichś pragnień dotyczących tego, że, no, że chcę coś znaczyć, że chcę się wybić, że chcę mieć, chcę, może w cudzysłowie być lepszym od innych, bo mam takie czy inne umiejętności, zdolności. To nie jest nic złego. Tylko Jezus mówi, że jeżeli chcesz iść za mną, to to nie może być absolutnym priorytetem. Dlaczego? Bo absolutnym priorytetem jest ten, który stoi obok ciebie. I to, o czym wspomniałem wcześniej, Żeby sprostać temu, o czym mówi Jezus, trzeba najpierw zobaczyć, że są dookoła nas ludzie, którzy mają potrzeby, może ambicje też, którzy mają jakieś pragnienia i którym możemy przyjść z pomocą, możemy temu zaradzić, można powiedzieć, możemy ich po prostu zobaczyć. Możemy to zobaczyć. To wcale nie jest takie proste. Dlatego, że trzeba przestać patrzeć na siebie ciągle. Są tacy ludzie, nie wiem, czy zwracacie uwagę, jak mówią, jak rozmawiają, którzy ciągle podkreślają ja, ja, ja. Ja powiedziałem, ja wymyśliłem, ja zrobiłem, ja, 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 ja. A Jezusowi chodzi o to, żeby mówić ty, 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 ty. To pozwala człowiekowi przestać się spinać i skupiać na sobie. I to są rzeczy bardzo małe czasami, to są, to są rzeczy bardzo drobne. Ja wam powiem o pewnej takiej sytuacji, która była w poniedziałek. Miałem okazję, miałem okazję być, no będę mówił trochę o sobie, ale, ale, ale miałem okazję być na pewnym spotkaniu, gdzie byli rodzice i, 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 no i księża byli, tak, no i księża, rodzice księży byli. I tak ci rodzice, wiadomo, że są trochę starsi, nie? To tak siedemdziesiąt plus. Ale jak ci księża się tak rozsiedli, to był gdzieś, był obok automat kawowy i, i były wystawione ciasta, bo to taki zjazd rodziców moich i, i, i kolegów mojego, z mojego roku. I tak ci księża się tak fajnie poczuli w swoim towarzystwie. No tak, ale tym rodzicom nie miał kto kawy zrobić. Nie miał kto podać ciasta. I tak gdzieś miałem takie, to jest takie bardzo moje osobiste, że, że gdzieś miałem takie, takie przekonanie wewnętrzne, tak, to jest doskonała okazja dla ciebie, żebyś w tym momencie zostawił tych kolegów na chwilkę tylko i podszedł, aha, do tej osoby podszedł, do tej, słuchaj, kawę, herbaty, a może troszeczkę ciasta. I gdy przychodziły kolejne osoby, ci moi tak siedzieli, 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 a ja tak, nie żeby się wywyższać, tylko tak poczułem taką potrzebę, żeby, żeby zobaczyć tych, którzy przychodzą, kolejnych, żeby usiąść, żeby chwilkę z nimi porozmawiać, żeby zapytać, a jakie mają potrzeby teraz? Ktoś mówi, a, a może herbatę, a to może jeszcze wodę. Banalna sprawa. I, i właśnie rozważając wczoraj to słowo, tak pomyślałem sobie, że właśnie o to chodzi, także w moim życiu, że o to chodzi także w moim życiu, żeby w takich banalnych sytuacjach potrafić popatrzeć na tego drugiego człowieka. Czasami to mogą być poważniejsze sprawy, nie takie banalne, ale pewnie tych banalnych w naszym życiu jest więcej. Tylko Tak sobie myślę, też rozważając to słowo, że żeby taka postawa była stałą postawą, ja bynajmniej nie stawiam siebie za wzór, to żeby ona była stałą, to trzeba jeszcze spojrzeć na pewien symbol, który pojawia się w tej dzisiejszej Ewangelii. Jezus stawia przed oczami apostołów małe dziecko i, i pokazuje, że ono jest tego wzorem. Ale dlaczego? Pamiętajmy, dziecko w tamtych czasach jest całkowicie zależne od swoich opiekunów, właściwie jest tak naprawdę przedmiotem, nie ma żadnej podmiotowości. Jezus pokazuje dziecko jako całkowicie zależne. Jeżeli chcę być człowiekiem, który będzie miał taką dyspozycję do tego, żeby widzieć innych i służyć innym, to muszę mieć jakiś korzeń. A tym korzeniem na drodze ucznia jest Jezus Chrystus, od którego jestem zależny i któremu ufam, bo dziecko jest również pełne ufności, przynajmniej na początku, dopiero potem my wiemy to ze swojego doświadczenia, że przestajemy ufać, bo też i nie wszystkim można zaufać. Ufność i zależność. I tak, gdy modliłem się tym słowem, to tak pomyślałem sobie, ale jak, jak to powiedzieć? No bo to tak łatwo mówić. No zależy od, od Jezusa. Nie? Znaczy tak naprawdę zależy, przecież wszystko tak naprawdę jest dziełem moich rąk. Ale wtedy mi się przypomniała, yy, przypomniał mi się pierwszy krok yy, jezuickiego rachunku sumienia, który nazywany jest kwadransem szczerości, a pierwszy ten krok jest taki: bądź wdzięczny. Dzisiaj rano, gdy szedłem do kościoła, patrzę, piękna pogoda, kościół w Dębnie pięknie oświetlony, zimno. Mówię, Boże, jaki Ci jestem wdzięczny za co? Za to, że się dzisiaj obudziłem. Że dałeś mi kolejny dzień, że mogę go przeżyć. A to wcale nie jest takie oczywiste. I jeżeli nauczymy się być wdzięczni ludziom, Bogu, gdy będziemy praktykować chociażby taki króciuteńki kawałek, może zamiast naszej modlitwy osobistej wieczornej, takiej tradycyjnej, to wtedy zaczniemy odkrywać, że wiele spraw to jest dzieło naszej ręki. Absolutnie. Ale zaczniemy także odkrywać, że całe mnóstwo różnych spraw jest nam po prostu w ręce włożone, jest nam podarowane także przez, przez Jezusa, po prostu najzwyczajniej w świecie. I ta przestrzeń wdzięczności Bogu za to, co podarowane, będzie otwierała nasze serce do czego? Do tego, żeby dawać to dalej.
Żeby ta strefa naszego egoizmu, która jest w każdym, takiego grania na siebie, się zmniejszała i żebyśmy potrafili dawać. Może nie to samo, bo tego samego się nie da, ale dawać coś innego. Jeżeli sam otrzymuję, a Słowo Boże mówi, co masz, czego byś nie otrzymał, to zaczynamy dawać. Zaczynamy dawać i, i wiemy, że jesteśmy w dobrych rękach. I to jest ta ufność. Wiemy, że jesteśmy w dobrych rękach. I wtedy zaczynamy służyć. I wtedy służba daje radość. Radość daje. Paweł w jednym z listów mówi, że radosnego dawcę błogosławi Bóg. Ona daje taką ludzką, taką ludzką satysfakcję, ale daje też taką wewnętrzną radość i, i spełnienie. Oczywiście to jest trudne także dlatego, że, że inni mogą tego nie dostrzec, że inni mogą nie być wdzięczni, że inni mogą tego w ogóle nie zauważyć, więcej, że mogą to skrytykować, zlekceważyć. Tak też może być. Ale to jest właśnie fragment tej drogi krzyżowej. Ale jeżeli będziemy mieli mocny korzeń, o którym wspomniałem przed chwilą, to, to będziemy widzieli sens w tym, co robimy. Będziemy widzieli głębszy sens. I wtedy będziemy się stawali uczniami. Tak, i wtedy prawdziwie jako wspólnoty chrześcijańskie będziemy żyć duchem miłości Bożej. W prostocie. Takiej wielkiej, zwykłej prostocie. Ja nie pamiętam, który z filozofów, to już ostatnie zdanie, który z filozofów powiedział to, widząc jedną z wspólnot chrześcijańskich, to był początek chrześcijan, chyba drugi albo trzeci wiek, patrzcie, jak oni się miłują. To znaczy, że on tego ducha służby widział, że to było widoczne, ale to nie tylko było widoczne, ale to również było bardzo przekonujące, że ci ludzie rzeczywiście żyją tak, jak mówią. To jest zadanie dla nas wszystkich, dla was, dla mnie, dla absolutnie każdego, kto mówi o sobie, jestem chrześcijaninem, bo to jest Ewangelia w działaniu. I na koniec jeszcze coś, co gdzieś wyczytałem, to nie jest moja oryginalna myśl, to miał być to już drugi koniec jest. I gdy coś ktoś nam daje, to może warto zwracać uwagę na to banalne dziękuję, ale dokładając do tego za co. Zobaczcie, przyjdziemy dzisiaj do domu. Znaczy, to nie mój przykład, bo ja muszę sobie ten obiad jeszcze zrobić. Ale jak przyjdziemy do domu, to pewnie będziemy mieli zrobiony obiad.
Podstawią nam pod nos, a my co? Obliżemy się, obliżemy łóżkę, powiemy, dobre było. A może trzeba byłoby do tego powiedzieć, dziękuję Ci za ten rosół. A po południu co? Kawusia, placuszek. Takie to jest oczywiste. Może trzeba w tym momencie powiedzieć tak jasno, dziękuję Ci za ten kawałek ciasta. Jest pyszny, tak, dziękuję Ci za tę kawę. Dlaczego? Bo to jest to, co zrobiłaś, czy zrobiłeś dla mnie. Więc ja mam tak, że chcę Ci o tym powiedzieć. Tak, bardzo Ci za to dziękuję, bo to wcale nie jest takie oczywiste. Po pierwsze, że to tak zawsze będzie, że to tak musi być. Myślę, że to są takie bardzo proste, zwykłe, drobne gesty, których możemy się uczyć. Podziękować, to znaczy zobaczyć. Najpierw zobaczyć komuś, bardzo konkretnie podziękować za to, co nam dał. Być wdzięcznym po prostu.